Spotkanie. My teraz zupełnie zmieniamy e, temat.
Trochę odlecimy.
Troszkę odlecimy rzeczywiście. Gołębie pocztowe. Pasja bardzo wielu tysięcy ludzi w Polsce, w Europie i także gwiazd. Na czym polega ten fenomen? Popatrzmy.
Mają doskonały wzrok, widzą z odległości nawet stu kilometrów. Wykorzystywane podczas pierwszej i drugiej wojny światowej. Przenosiły przesyłki, dlatego okupanci zakazali ich hodowli. Co jeszcze warto wiedzieć o gołębiach? Zapytajmy hodowców. Skąd to się bierze, że one potrafią lecieć nawet sto kilometrów na godzinę?
No tak jest uwarunkowany, tak zbudowany gołąb, tak jak inne ptaki. Są szybsze jeszcze. Sokół osiąga trzysta kilometrów na godzinę nawet w momencie ataku. No gołąbek sto, nawet przy lotach wietrznych nawet do stu dwudziestu może dochodzić na godzinę.
A gdzie mają kompas?
Nikt tego nie wie, nawet najmądrzejsi ludzie po-, potrafią niektórzy się popisywać i swoje teorie wprowadzać, ale nikt tego jeszcze nie zbadał.
Pana gołębie gdzie były najdalej?
Moje były z Paryża najdalej leciały, to jest tysiąc, około tam tysiąc sześćset kilometrów.
Czyli na wieży Eiffla były.
Chyba tak, <laughs> albo blisko przylatywały.
To pana najdoskonalszy okaz?
Może nie najdoskonalszy, ale bardzo dobry gołąb. Trzy razy był pierwszy na kilka tysięcy włożonych na lot gołębi. No jest wybitny gołąb, można powiedzieć.
A co potrafi?
Bardzo szybko latać.
Ale jeszcze coś potrafi, bo pokazywał nam pan, że on się bije i broni swojego miejsca.
<laughs> Broni własnej celi. Nie pozwoli żadnemu gołąbkowi. No nie wiem, chyba kot nawet gdyby go zaatakował, też by walczył z nim.
Ale wszystkie gołębie tak mają, czy tylko ten?
Nie, to są wy-, wybrane gołębie, nie, nie wszystkie.
Gołębie pana Tomasza w ubiegłym roku stanęły na podium, były trzecie w Polsce. Jak wyhodować mistrzów?
Dobre gołąbki, żeby wyhodować, trzeba skrzyżować dobre gołębie od z dobrych, z dobrych, renomowanych hodowli. Najczęściej gołąbki w Polsce hodowcy sprowadzają z zagranicy, z Holandii, z Belgii. Są to kolebki gołębiarstwa na, na całym świecie. Lubię te wyścigi, jest to adrenalina w, w weekend, który gołąb zwycięży, czy, czy, czy mój, czy któregoś kolegi. Także przez to to się lubi.
Czyli traktuje pan to jako sport?
Jako, jako sport, tak, na pewno traktuję to mocno jako sport.
Tak, tylko że to tak, pan nie bierze udziału w tych zawodach, tylko pana ptaki.
Ale trzeba czasu też poświęcić, żeby gołębie trenować. No także jestem ich jakby trenerem.
A w naszym studiu też trener i hodowca gołębi pocztowych Michał Trójczak, a także kolega trenera z materiału
Dzień dobry. Tak.
Pan też jest trenerem, rozumiem, tak?
naszego.
Tak
Tak, oczywiście.
Panowie się wszyscy znają, jak widzę.
można, można o was mówić. Jest jedna wielka...
W większości tak. Znamy się, spotykamy się co roku na wystawach okręgowych, ogólnopolskich, także no mamy kilka możliwości spotkać się.
Skąd pana gołębie leciały najdalej?
Moje gołębie osobiście najdalej leciały z Amsterdamu, to było tysiąc dwieście pięćdziesiąt kilometrów.
Wróciły.
Tak, oczywiście. Gołębie wypuszczone były jednego dnia o godzinie powiedzmy tam dziesiątej, drugiego dnia o godzinie osiemnastej były już w domu.
A dzisiaj gdzie są?
A dzisiaj wracają z Bydgoszczy, to jest dwieście pięćdziesiąt, tak, dokładnie
Teraz właśnie, tak?
Mhm.
dzisiaj za piętnaście siódma wystartowały w Bydgoszczy, dwieście pięćdziesiąt kilometrów, no tak spodziewałem się, że trzy godziny będą leciały.
Jak to się dzieje, że one zawsze wracają do domu? Proszę mi wytłumaczyć. <laughs>
To znaczy zawsze.
No jeśli się nic nie, nie wydarzy, tak.
Tak, tak, tak.
Mhm.
Znaczy nie ma takich stuprocentowych badań przeprowadzonych, czym one się kierują, natomiast my jako hodowcy pokładamy to w trzech takich elementach.
Mhm.
Pierwsza sprawa to jest pole magnetyczne. To jest taki główny wyznacznik tego, gdzie one są, lokalizują się i wracają. Drugim tematem to jest, drugim elementem to jest słońce i zieleń trzecia.
Mhm. Czy zapamiętują?
Aha.
Znaczy one nie tyle może co pamiętają, co w ten sposób nawigują. To jest taka ich, że tak powiem, wyznacznik, w którym kierunku mam ruszyć do domu, tak?
Najlepszy G P S na świecie chyba.
Tak.
Najwyraźniej.
E,
Mhm.
Potrafią lecieć nawet z prędkością sto dwadzieścia kilometrów na godzinę, jeżeli sprzyjają warunki atmosferyczne.
e, ale słyszeliśmy, że jest to sport. Są to tak. zawody, e, wyścigi, tak, w, w Afryce z pulą nagród do dwóch milionów dolarów.
Wyścigi, tak właściwie tak, <laughs> rywalizacja.
E, na targach w Afryce kupuje się gołębie po trzysta czterysta tysięcy dolarów za sztukę.
Tak, zgadza się.
A u nas jak to wygląda?
To znaczy tak, w Polsce, jeżeli chodzi o te sprawy takie finansowe, informacje, jakie tutaj mamy od kolegów, to te wybitne gołębie, najwybitniejsze z tej półki, powiedzmy, mistrzów świata, bo te gołębie mają tytuł, mają prawo też zdobyć tytuł mistrza świata olimpijczyka, zostały sprzedawane nawet po dwadzieścia pięć tysięcy euro. Gołębie w Polsce. Kolosalne ceny są płacone przez Azjatów. Tam ten sport teraz naprawdę wchodzi w taką, takie apogeum, można powiedzieć, i tam są ogromne pieniądze. Natomiast myślę, że większość z nas, dziewięćdziesiąt dziewięć procent, nie hoduje ich dla pieniążków, a dlatego, co do nich po prostu czujemy i czym one dla nas są. To jest moje hobby życiowe, moja, moja pasja.
No właśnie, czym są, proszę powiedzieć?
Życiem, życiem. To jest, to jest cała moja pasja, całe moje życie. Każda wolna chwila jest oddawana im. Każde kłopoty, które ewentualnie się w domu pojawią, czy jakieś problemy, wchodzę do
Odreagowuje pan w gołębniku.
To tam.
gołębnika i tam się wszystko kończy. Tam żyję ich życiem, tam myślę o nich po prostu.
Niesamowite.
Ale w, w ten sport wkracza też trochę technologia, bo pan przyniósł tutaj dosyć
Co widzimy, tak, w
Tak, tak.
ciekawe urządzenia.
naszym studiu.
To są urządzenia, które służą do tego, żeby rejestrować czasy przelotów, tak?
Tak, dokładnie, ponieważ my również sporządzamy to, o czym pan powiedział, ta, ten element finansowy, te gołębniki, na których są pieniążki, to jest tak jakby troszkę boczna, boczny element naszego hobby. To są tak dla tych może, co bardziej mają żyłkę hazardzisty. Natomiast my bardziej tutaj ścigamy się dla takiego prestiżu, dla wyników tutaj jak dla tytułów, mhm.
Dla tytułów.
Tak, dokładnie. I do tego, żeby te tytuły udowadniać, że tak powiem, wygrywać te tytuły, służą nam Tak zwane zegary do konstantowania. To jest taka, powiedzmy, wersja zegara starszego, która już można powiedzieć wychodzi z rynku. Jest to zegar ręczny.
Mhm.
Służyły tutaj ta obrączka gumowa, tak, została, zostaje nakładana gołąbkowi na tą nogę drugą, ponieważ każdy z naszych,
Obrączka.
Przed wyścigiem. No właśnie, każdy ma i tak jedną obrączkę.
tak, każdy z naszych gołębi w siódmym dniu swojego życia ma nakładaną obrączkę rodową tak zwaną.
Mhm.
To jest jedyna i niepowtarzalna obrączka, drugiej w takiej w Polsce nie znajdziemy. I co roku taki gołąbek, jak się rodzi, w siódmym dniu ma nakładaną.
To jest taki paszport jego.
Takiego paszport, dowód
PESEL.
Żeby wiadomo było
PESEL ładnie,
osobisty, bardziej
dokładnie skąd
prawda?
dowód osobisty, dokładnie taki.
jest, tak. Mhm.
Teraz jak on idzie na lot, kiedyś tych, i teraz też jeszcze niektórzy hodowcy nad tym pracują, zakładano taką gum, obrączkę gumową. Po to tylko, żeby po prostu jak on przyjdzie, hodowca zdejmuje tą obrączkę gumową, wrzucał tu do zegara, przekręcał klucz, odbijał się czas na e, zegarze, tak? I potem było porównywanie, zbieranie tych list, wpisywanie czasów.
Zegarze, tak. Tak. I który gołąb najszybciej wrócił?
Dokładnie.
Mhm.
Natomiast dzisiaj już jesteśmy w tej, że tak powiem, troszeczkę erze bardziej
Cyfrowej.
Cyfrowej.
cyfrowej, tak, zgadza się. I zamiast tych obrączek gumowych używamy chipów elektronicznych, tak zwanych T P S-ów przez nas, tak? On to z tego samego T P S-a ma nałożonego. Ten T P S jest zarejestrowany w tym oto zegarze, komputerze. Później jak gołąbek przychodzi, on usiada u siebie w gołębniku na klapie, na tym, na wylocie.
I sczytuje, antena to sczytuje.
Tak, wystarczy tylko, że antena go złapie, nam się wyświetla na komputerze czas przylotu.
A do takiego wyścigu gołębie są specjalnie przygotowywane, karmione, odżywiane, tak?
Tak, oczywiście, oczywiście. My to, to, to takie, jak tutaj było mówione, my jesteśmy trenerami tych gołębi i cała przewaga, całe to, że tak powiem, ściganie się też jest uzależnione od tego, jak my sobie te gołębie przygotujemy, tak?
Niesamowite.
My mamy pełne y, kompleksy, że tak powiem, tematy zbożowe, bardzo ko- konkretnie opracowane. Dane zboża są jako superdieta, jako dieta, jako karma energetyczna, karma y, lotowa, na której gołąb będzie pracował, że tak powiem, mocniej, prawda? Także temat rzeka.
Niesamowite, pewnie byśmy mogli długo z panem Michałem
Temat rzeka.
Temat rzeka.
właśnie rozmawiać, natomiast też nie zatrzymujemy, bo
Tak a propos diet to gołębie wracają.
Tak, oczywiście.
tak, musi pan przywitać swoich
Już zaraz.
Tak?
podopiecznych.
Tak jest.
Już powinny wracać.
No trzy godziny liczę, za piętnaście czy dwie godzinki, ale zanim dojadę, to
No to jest.
To nie
akurat.
Dobrze, to akurat.
zatrzymujemy w takim razie.
Dziękuję.